Rady Nadzorczej.
Swe walne zgromadzenia miewają w Legionowie nie tylko członkowie SML-W. Podmiotów działających na podobnych zasadach jest więcej. W maju na walnym spotkali się przedsiębiorcy z Powiatowej Izby Gospodarczej. Ponieważ przedsiębiorczy są oni nie tylko z nazwy, przy okazji wybrali nowe władze organizacji, a właściwie dokonali pewnej korekty. Po dwóch kadencjach szefowania Krzysztof Marcinkowski zajął fotel wiceprezesa. Tym samym zamienił się miejscami z Kazimierzem Kurnickim, któremu na nowej drodze publicznego życia towarzyszy odświeżona wizja organizacji i oczywiście plany.
Chcemy popracować nad kodeksem takiej uczciwości kupieckiej, powiedzmy dla kodeksu przedsiębiorcy. Takie certyfikaty byśmy wręczali, aby nasi członkowie, przynajmniej nasi, tym, za których możemy ręczyć, no byli wiarygodnymi partnerami nie tylko między sobą, ale również dla innych.
Do tej pory wychodziło to Izbie całkiem dobrze, co zresztą przy okazji 10. rocznicy istnienia ponad 80 jej członków chce wkrótce uczcić, ale okolicznościowa feta i ufundowanie pigowego sztandaru ani trochę nie zaszkodzą temu, czym Powiatowa Izba Gospodarcza zajmuje się na co dzień.
Mówimy o pomocy prawnej, o pomocy chociażby w zakresie szkoleń, które prowadzimy dla przedsiębiorców. Natomiast nie tylko dla przedsiębiorców, bo również Izba prowadzi bardzo szeroką działalność w zakresie pomocy tym, którzy chcieliby być przedsiębiorcami.
Pozyskujemy środki na rynek lokalny, zarówno środki na szkolenia z pieniędzy z programu operacyjnego Kapitał Ludzki, ale również wspieramy naszym doświadczeniem, naszą wiedzą gminy wiejskie.
Wszystko głównie po to, by działający w powiecie ludzie interesu mogli poczuć, że w jedności siła. Temu służy również przynależność do Krajowej Izby Gospodarczej.
Wspólnie generujemy różne pomysły, różne projekty, które są wdrażane na terenie poszczególnych województw bądź kraju, ale również, aby być partnerem dla Marszałka Województwa Mazowieckiego, powołaliśmy Forum Izb Gospodarczych Województwa Mazowieckiego, w skład którego weszła większość izb działających na terenie Mazowsza. I również generujemy pomysły, piszemy projekty.
Krótko mówiąc, dzieje się, siłą rzeczy przede wszystkim z korzyścią dla członków PIG. Biorąc pod uwagę, że należy do niej około 15% spośród działających w powiecie firm, ma ona jednak spore perspektywy rozwoju. Tym bardziej, że w cieple Powiatowej Izby można się ogrzewać już za nieco ponad 200 zł rocznie.